Cześć, jestem Krzysiek, a to są dzisiejsze ciężarówki. Zapraszam. To nie jest nic nowego. Brakuje kierowców w Unii Europejskiej. Tak jednym głosem mówi branża transportowa. Organizacja IRU zamierza podjąć działania, które umożliwią wprowadzenie na rynek transportowy obywateli krajów spoza Unii. Z jednej strony jest to bardzo logiczny pomysł, bo skoro brakuje chętnych do pracy w transporcie w skali całej Unii Europejskiej, jedynym wyjściem jest zatrudnienie w sektorze osób spoza. Z drugiej strony niektórzy się oburzą, że będzie to dodatkowa migracja albo że migranci będą zabierać pracę Europejczykom, ale w sumie to skutek tego, że Europejczycy, zwłaszcza ci z zachodu, nie chcą pracować w transporcie. W Polsce ten problem nie jest aż tak poważny, chociaż prognozy nie są optymistyczne. Dziękuję Wam za uwagę. Jutro zapraszam Was na nowinki. Krzyśka Poleca w tym tygodniu nie będzie. Na razie.